Hej, łobuzy!
Jestem na lotnisku i zaraz lecimy do Paryża. Jest wcześnie rano, jest piąta, po prostu widać po moich worach pod oczami. Spałam może z 4 godziny, ale przeszłam przez odprawę. Mam nadzieję, że nie będzie opóźnień, bo chyba strajk się już kończy w Air France, także... <clears throat> Ale mój głos, muszę kupić sobie coś do picia. No i za 3 godziny widzę się z siostrą, ale się cieszę.
When the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop.
Witajcie w kolejnym vlogmas. Ja taki zarośnięty, jak widzicie. Karolina dzisiaj w nocy poleciała do Paryża. Pewnie się świetnie bawi. Niech się dobrze bawi, my się tutaj też świetnie bawimy. Bez niej. Idziemy właśnie teraz na małe zakupy. Potrzebujemy taki łańcuch na targi, na których się wystawiam 14 grudnia w sobotę, więc jeżeli macie akurat chwilę, to wpadajcie przybić pionę, zrobić zdjęcie. Będą ubrania unfollow, będziecie mogli je zobaczyć z bliska, dotknąć, czy wam się podobają, czy nie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Będzie fajna instalacja ultrafioletowa, więc będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda. A ja wam pokażę trochę, jak ja to robię, może nie dzisiaj, ale już za parę dni. Muszę coś pomalować fajnego. I teraz idziemy, może kupimy jakieś kwiaty żywe. Dzisiaj wieczorem jeszcze pojedziemy do parku z małą i zobaczyć, może będą już instalacje świąteczne.
Dolecieliśmy, nasz lot był jednak troszeczkę opóźniony, więc jestem w sumie pół godziny później. Moja siostra już czeka i czeka też na nas Julia z firmy, która nas przyjmuje. Mogę wam ją zdradzić, jest to Hello Body i zaprosili nas na otwarcie pop-up store'u w Paryżu właśnie. Jako jedyne dziewczyny z Polski jestem na 2F, okej. Zaraz napiszę Kasi i idę po mój bagaż. Zaraz zobaczę siostrę, nie mogę się doczekać. To jest chyba najfajniejsze w tym, nie sam Paryż, a moja siostra. Jesteśmy już na śniadaniu. Udało się dotrzeć. Mimo strajku, słuchajcie, niektóre knajpy zamknięte, niektóre nie.
Ciężko było.
Mamy super śniadanie, pokażę wam, co jemy. Tutaj Julia jest z nami z Hello Body, właśnie zamówiła sobie tost. Kasia będzie jadła bowl. A ja mam croque monsieur. Wygląda to pięknie. I pijemy sobie już prosecco od rana. Zdrówko.
Co otwieramy? To? A co to jest? Okej. No to z racji tego, że sam nie mogę się połapać, co tu było. Tu było ostatnio ludzik, ale przez przypadek się otworzył. To dzisiaj otworzymy dwunastkę, której nie otworzyliśmy ostatnio. O! Zobacz, kto to jest. Niam. Kotek. Kotek jest to, proszę bardzo. I trzynastkę.
A w 13 gwiazdka. Zobacz, jak się świeci ładnie. I 12 była ostatnio. Niam. Tu jest 13. Jest to zapach Rose Kabuki. Przepięknie pachnie, powiem wam. Bardzo mi się podoba. I tu mamy 14 i to jest też zapach Holy Peony, czyli peonia święta. No też fajnie. Dwa ładnie. Karolinie się na pewno spodoba. O, dziadek Świnka przyszedł z swoją małą lokomotywą, zabawką, która nie jest zabawką. Ta trójka tutaj. Trzeba ją obrócić. I 14. O, 13 najpierw. Już chciałem do przodu, już chciałem oszukać. 13 i 14 dzisiaj. A w 13 jest żel pod prysznic, tak! Który teraz oczywiście używam. Mam w dużej pojemności, bo zamówiłem ostatnio. Bardzo się cieszę, będzie na jakiś wyjazd, którego aktualnie nie planuję. O nie, jeden już mam zaplanowany, ale to opowiem wam <laughs> później. I będzie bombka czy świeczka? Chyba świeczka, ciężkie. Wow, ale kolor super. Taki pudrowy róż. Ciuciu. Różą też pachnie. Czy pachnie ładnie? Pachnie przepięknie. Słodkie. Słodka róża. Chowamy. I ten duży teraz. 13. Acne Spot Repair. To mi się przyda na niedoskonałości, na jakieś wypryski. I 14 teraz. Jest to... Wow. Jak ładnie wygląda. To jest Sleeping Mask. Renewing Sleeping Mask. I teraz przepiękny kalendarz z Ritualsa. Nasza choinka. Trudno się wszystko otwiera jedną ręką, uwierzcie mi. Tu będzie jakiś kremik. Cleansing foam. A w 14. O. I żel pod prysznic. Córka mi przestawiła, ale zapach... <laughs> Zabrałaś mi zapach jeden. A mogę go wziąć? Tak? Tak, mogę? A to ciągniesz dziadka świnkę? No to ciągnij go, proszę, ciągnij. No pokaż, jak jedzie. To mała mi przestawiła <laughs> moje zdobycze. Słuchajcie, to są nasze zdobycze. Dwa zapachy. Tutaj Molton Brown świeczka i żel pod prysznic. Maska i miejscowy na nasze acne repair i dwa żele. Super, super zdobycze. I oczywiście kot i gwiazdka w Pepie, tak?
Kochani, my właśnie idziemy do naszego pokoju i jak zwykle tradycyjnie muszę wam zrobić room tour i pokazać wam, jak wygląda pokój. Włożysz tu? A, blondynki. U, jakaś ładna łazienka czarna. Patrz, co dla nas przygotowali.
Ale super.
Wow. Dobrze, że nie wzięłyśmy żadnych kosmetyków. <laughs> Zobacz, jak pięknie.
O, a ja to właśnie potrzebuję. Chciałam się pytać, czy masz?
Zobacz, jak pięknie, super, ale dzisiaj będziemy miały spa. Zmęczone, trzeba zmyć już buzię. Łazienka jest piękna, dziękujemy bardzo za powitanie Hello Body i zobaczmy, jak wygląda pokój. Od razu was uprzedzam, o jak pięknie, <laughs> dostaliśmy coś jeszcze, że pokoje w Paryżu są zawsze malutkie, ale zawsze, przynajmniej w tych, co byłam w hotelach, są przepięknie urządzone, także tak wygląda pokój. I mamy widok bardzo ładny na ulicę. A ponieważ, słuchajcie, dzisiaj jest strajk, to wszyscy chodzą, słuchajcie, lub podjeżdżają po prostu taksówkami, bo metro nie działa. Metro, pociągi, wszystko, autobusy, nic nie działa, więc miasto jest całkowicie sparaliżowane. My się trochę odświeżymy i jedziemy do sklepu Hello Body nagrywać wam relacje.
Jak widzicie, pogoda nas wcale nie rozpieszcza dzisiaj, ale na szczęście mamy pokrowiec plastikowy. Jak widzicie, jestem tak opatulony, czapka, kaptur i kurtka, i mam rękawice. A kuku? A kuku? Ale idziemy na przygodę! Słuchajcie, Karolina jest w Paryżu. Z tego, co ja się dowiedziałem, to teraz jest dużo protestów, bo dwóch moich znajomych są teraz w Paryżu, więc metro nie za dobrze działa. Na mieście korków mnóstwo, więc Uberkiem też długo w korku. Ciekawe, jak dziewczyny sobie dadzą radę. No, ciekaw jestem, czy dadzą sobie radę.
Jesteśmy na miejscu, jesteśmy w sklepie w pop-up store Hello Body w Paryżu i jest po prostu wspaniale. Wszystkie produkty można sobie zobaczyć na własne oczy, można sobie dotknąć, można posmarować, można wypróbować. Bardzo fajne miejsce. Pokażę Wam dokładnie, w którym miejscu to jest. Przez 2 tygodnie można tutaj przychodzić. Jak jesteście z Francji, jesteście z Paryża, możecie tutaj skorzystać na miejscu, bo to jest jedyne takie miejsce, gdzie można produkty Hello Body zobaczyć stacjonarnie. No bo jak wiecie, jest to marka instagramowa, jest to marka oparta o internet. No i tam jest najlepiej znana. Natomiast tutaj właśnie można zobaczyć na własne oczy taki pop-up store właśnie dla Francuzów. Mam nadzieję, że do Polski też dotrze. Bardzo fajnie zrobiona cała koncepcja. Tutaj jesteśmy w takim pokoju na górze tego pop-up store'u i tutaj jest ten pokój zrobiony pod influencerów. Tutaj od jutra zaczną się w ogóle spotkania z influencerami z Francji, gdzie właśnie influencer będzie mógł zaprosić czy to swoich fanów, czy ponagrywać relacje, czy vloga i tak dalej. Bardzo fajnie zaaranżowane. Pokażę wam tą przestrzeń. Tutaj zobaczcie, duży napis. Tu Kasia. Halo Kasia. Kasia dodaje relację, <laughs> udostępnia ode mnie. Tam zobaczcie, jest kominek, także tak bardzo domowo. Takie fajne tło zrobione, są ciasteczka, są słodycze, mnóstwo kosmetyków. Tu Julia z polskiego teamu słucha moje Instastory. <laughs> Cześć!
Witam, witam.
I słuchajcie, tutaj słodycze. Można sobie wypić kawkę, no i pogadać, ponagrywać. Bardzo miłe miejsce, takie pufy tu są zrobione. A teraz pokażę wam, jak sklep wygląda, jak ten pop-up store wygląda na dole. Uwaga na głowę.
I zobaczcie, tak wygląda sklep. I wchodzą już powoli klienci, ludzie są zainteresowani. Cóż to za marka, co to jest? Podobno tak pół na pół wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Tu cała kolekcja kokosowa, którą dobrze znacie z mojego Instagrama oraz z innych Instagramów. Bardzo fajne produkty. Tutaj zobaczcie, tak to wygląda.
Ah, yes.
Tutaj jest taka stacja, gdzie można sobie kosmetyki dotykać, wypróbować na ręku, pomacać, powąchać i tak dalej. No oczywiście później kupić. A tutaj zobaczcie też produkty do ust, do twarzy, maski. Oczywiście to jest hit. <laughs> Wykupiliście wszystko. W połowie grudnia będzie dostawa, czyli wielorazowe waciki. Hello Bamboo to jest hit totalny. Tutaj można też dostać stacjonarnie. To jest takie interaktywne, że możecie sobie tutaj od razu wypróbować, umyć ręce i tak dalej. Tutaj trochę informacji o marce. Nowość, której jeszcze nie używałam. Zobaczcie, wielorazowe torebki. Można też się wpisać tutaj na pamiątkę, jak pierwsi klienci się wpisywali. No i tutaj piękna huśtawka. Można sobie zrobić bumeranga albo zdjęcie. To jest bardzo małe miejsce, a tutaj tyle się rzeczy zmieściło. Co sądzisz? Fajnie?
Super, bardzo insta-friendly.
Bardzo jest friendly, zrobimy pełno zdjęć. I tak wygląda pop-up store z wierzchu. Tutaj będziecie widzieli z ulicy balony, jeżeli ktoś jeszcze tutaj przyjdzie, ale podobno bardzo dużo osób nawet spoza Paryża przyjechało zobaczyć ten sklep. Na górze widzieliście właśnie tą przestrzeń dla influencerów. Na dole można sobie chodzić i kupować, testować. A sam sklep znajduje się w okolicy Châtelet-Les Halles, to jest stacja metra. Bardzo łatwo tutaj trafić, wiecie, tutaj dookoła są różne sklepy, jest też to wielkie centrum handlowe, tutaj jest Novotel, także będziecie mogli tutaj trafić i wpaść sobie do tego sklepu. Myślę, że fajnie i naprawdę się cieszę, że mogłyśmy z Kasią przyjechać. Idziemy na Christmas Market przy Les Halles właśnie. Nie pamiętam, jak się ten plac niestety nazywa. Znalazłyśmy po drodze i mówimy, a idziemy zobaczyć, jak wygląda. Pewnie wieczorem będzie super się prezentować podświetlony.
Moi drodzy, kupiłem cięte kwiaty, jak widzicie. Piękne są, przepiękne. Muszę je teraz przestawić do innych wazonów. Na razie je tak wstawiłem tylko do wody, bo nie mam czasu, żeby się nimi zająć. I bardzo mi się podobają. Mamy teraz białe święte, dlatego białe kwiaty.
Tutaj są takie fajne grafiki zawsze nad rzeką, nad Sekwaną się ciągną takie budki. Tu rzeka płynie, tam Notre Dame, która się paliła jeszcze niedawno. Tragicznie.
I jesteśmy, moi drodzy, w Łazienkach. Dotarłem z bobasem moim. Idziemy zobaczyć iluminację. Gdzie tutaj dobrze widać, światło jest ok w miarę, ale zaraz będzie coraz ciemniej. I już widać z daleka, nie wiem, czy widzicie te małe światełka. Oświetlenie. Dochodzimy do pierwszej, do pani tutaj. O wow, ale pięknie to wygląda. Muszę podejść troszkę bliżej, żebyście ładnie widzieli. Tu jest tak pięknie droga udekorowana do centrum. Teraz idziemy z drugiej strony od parku. Tam przyszliśmy, tamtędy. Tutaj PGE pewnie jest sponsorem tych wszystkich lampeczek, iluminacji. Zobaczcie, jak super to wygląda. O wow. O wow. Dużo ludzi nie ma, słuchajcie. Dużo ludzi nie ma, słuchajcie. Ale to z tego powodu, że jest trochę zimno. Wszyscy się schowali. Ale tutaj od PGE, z tego co się dowiedziałem przed chwileczką, rozdają też herbatki. A ja dostałem latarkę od dziewczyn, które przychodziły, więc dziewczyny pozdrawiam. <laughs> Te, które mnie napotkały. I tutaj idziemy dalej podziwiać te piękne iluminacje. Naprawdę fajny klimat jest. Ciekawe, co tam u Karo. Ja już w domu, moi drodzy. Zrobiłem sobie kawkę, bo jest strasznie zimno. Chciałem się trochę obudzić przez tą pogodę. Bo niby 16, ciemno. Właśnie odebrałem przesyłkę. Patrzę tam do środka, a to czapka świąteczna. Karolina zamówiła. Dziękuję.